Dbasz o swoje plony, dlatego chronisz je przed chorobami i szkodnikami, stosując środki ochrony roślin. A co robisz z opakowaniami po wykorzystanych środkach? Sprawdź, czy postępujesz prawidłowo. Część środków ochrony roślin to produkty sklasyfikowane jako toksyczne i bardzo toksyczne dla organizmów wodnych lub ludzi. Opakowania po nich należy odpowiednio zagospodarować. Jeśli nie wiesz, które to środki, sprawdź etykietę produktu. Znajdziesz tam informacje o tym, jak należy postąpić z opakowaniem. Jeśli na etykiecie środka znajduje się jeden z poniższych piktogramów, masz prawny obowiązek odpowiedniego zagospodarowania opakowania po nim. Posłuchaj uważnie. Opakowania takie nie powinny trafić do odpadów komunalnych. Zakazane jest ich palenie i ponowne używanie do innych celów. O wyrzucaniu na dzikie wysypiska nawet nie wspominamy. Możesz natomiast bezpłatnie zwrócić takie opakowania do punktu sprzedaży, w którym kupiłeś produkty, lub do innego punktu prowadzącego zbiórkę w systemie zbiórki opakowań PSOR. Jest ich w Polsce kilka tysięcy. W systemie zbiórki opakowań PSOR zbieramy opakowania po środkach ochrony roślin toksycznych i bardzo toksycznych dla organizmów wodnych lub ludzi i innych środkach niebezpiecznych wykorzystywanych w rolnictwie. Te, które podlegają zwrotowi, są zaopatrzone w odpowiednie piktogramy. Przypomnijmy je jeszcze raz. Pamiętaj jednak, każde opakowanie należy odpowiednio przygotować do zwrotu. Mówiąc krótko, zwracane opakowanie musi być czyste. Opakowanie po produkcie płynnym po opróżnieniu napełnij do 1/4 pojemności wodą. Zamknij je, wstrząśnij nim przez kilka sekund. Przelej popłuczyny do opryskiwacza. To nie koniec. Powtórz te czynności jeszcze dwa razy, a popłuczyny wykorzystaj do oprysku. Opakowanie musi być płukane co najmniej trzykrotnie. Czy wiesz, że w niewypłukanym opakowaniu może pozostawać nawet do 5% produktu? Dzięki trzykrotnemu płukaniu opakowania wykorzystasz środek całkowicie i zadbasz o bezpieczeństwo zbiórki. Czyste, zamknięte opakowania przechowuj w przeznaczonym do tego miejscu, do którego nie mają dostępu osoby niepowołane. Przy najbliższej okazji zwróć wszystkie opakowania w punkcie sprzedaży, w którym kupiłeś produkty. Opakowania możesz zwracać przez cały rok. Już to wiesz, ale powtórzmy. W ramach systemu zbiórki opakowań PSOR zbieramy tylko czyste opakowania. Nie przyjmujemy opakowań brudnych, z resztkami produktów, ani z produktami przeterminowanymi. Dbajmy razem o bezpieczeństwo wszystkich osób uczestniczących w zbiórce opakowań. Co potem dzieje się z opakowaniami? W punktach sprzedaży przechowywane są one w specjalnych workach, dostarczonych bezpłatnie przez operatora systemu.
Operator odbiera worki z opakowaniami i odpowiednio je zagospodarowuje. Zbiórka i zagospodarowanie opakowań w ramach systemu finansowane są przez producentów i importerów środków ochrony roślin i innych środków niebezpiecznych wykorzystywanych w rolnictwie. Te wszystkie działania koordynuje Polskie Stowarzyszenie Ochrony Roślin, które w imieniu producentów i importerów prowadzi także kampanie edukacyjno-informacyjne. Korzystając ze środków ochrony roślin, zawsze pamiętaj o odpowiednim postępowaniu z opakowaniami po nich. Pamiętaj, dla nas i dla środowiska liczy się każde opakowanie. Więcej dowiesz się na naszej stronie internetowej www.systempsor.pl lub pod wskazanym numerem infolinii.